Mecz pomiędzy FCSB a Manchesterem United odbędzie się na Arena Națională w Bukareszcie. Forma drużyn. FCSB. W ostatnich czterech meczach europejskich FCSB pozostaje niepokonane, prezentując solidną formę defensywną. Jednak w historii swoich występów przeciwko angielskim drużynom FCSB przegrało wszystkie 7 spotkań, z łącznym bilansem bramkowym 2-20. Manchester United, Czerwone Diabły, wygrały 5 z 6 spotkań z rumuńskimi zespołami we wszystkich rozgrywkach. W ostatnich czterech meczach odnieśli 3 zwycięstwa, pokonując m.in. Liverpool, Arsenal i Fulham. Mimo to zespół zmaga się z pewną niestabilnością formy. Analiza. Manchester United, zajmując obecnie czwarte miejsce w tabeli Ligi Europy, potrzebuje zwycięstwa, aby zapewnić sobie awans do fazy pucharowej. CSB, plasujące się na ósmej pozycji, również walczy o awans i musi wygrać, aby zapewnić sobie miejsce w kolejnej rundzie. Biorąc pod uwagę jakość składu i ostatnie wyniki, Manchester United jest faworytem tego spotkania. Jednakże, biorąc pod uwagę stawkę meczu i determinację obu drużyn, można spodziewać się zaciętej rywalizacji. Kibice z niecierpliwością czekają na emocjonujące widowisko i pełen napięcia mecz.